Ho, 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 widzowie, Krasnal Wojtek wita w kolejnym odcinku i mamy taki odcinek niezaplanowany zupełnie, ponieważ dzisiaj miały do mnie przyjść dwie paczki. Niestety jedna została dostarczona do zupełnie złej poczty, mniej więcej 80 km od miejsca, gdzie mieszkam, więc być może będzie dostarczona jutro, ale jedna ta była dostarczona. Tutaj ja wiem, co będzie. Będą dwa samochodziki z Vinted France. No i byłem trochę taki zły, no bo lepiej odebrać z poczty dwie paczki niż jechać po jedną paczkę i kolejnego dnia znowu po jedną paczkę, ale tu mam worek z samochodzikami i samolocikami, które kupiłem za euro, plus w tym euro jeszcze była zabawka pluszowa dla mojego pieska. I już wiem, że na pewno tam jest Corgi, jest stary Hot Wheels, bo widziałem metalową płytę podłogową jeszcze z tym takim prostym napisem Hot Wheels. I zobaczymy sobie, co tam w tych woreczkach będzie, ale najpierw weźmiemy, otworzymy i zobaczymy, jak wygląda ta paczka z Vinted, bo ona mnie troszeczkę martwiła. Jak widzicie, sprzedawca za bardzo się nie starał z wysyłką. No, chociaż wygląda na to, że wszystko będzie dobrze. Po prostu wrzucił karton. Na szczęście ten karton popodpierał dobrze. A co my tutaj mamy? A mamy tutaj pomarańczowego Forda Mustanga Shelby GT500 i zielonego Rufa GTR rocznicowego. Te samochodziki były kupione poniżej 10 euro za sztukę, więc jak najbardziej się opłacało. A teraz może najpierw zaczniemy, o, bo tutaj są dwa woreczki. A większość w tych woreczkach to jednak nie będzie dla mnie. Pójdzie prawdopodobnie do syna sąsiada. On jest młodszy, on takie zabawki lubi. Ale kilka już wiem, że mi się spodobają. A druga jest wyładowana samochodzikami kompletnie. Przy czym widziałem, że tam też coś może być uszkodzonego. No tutaj co mamy? A tutaj mamy tak. Formuła pierwsza. Lepszej nie będzie. Tu jest, no nawet w sumie nie wiem, co to jest, ale mamy, to jest jakiś wanik, nawet nie jest taki wcale głupi. Made in Great Britain. Oczywiście, zobaczcie, porachunki gangów. Ktoś postrzelił. Tutaj mamy mażoretkę Toyota. Widać, że terenowa, Safari. O! Piękny, no piękny samochód, w dodatku w terenie pojeździł. Tu będziemy mieć chyba Hot Wheelsa. Racer X Street Car.
Co tu jeszcze mamy? A mamy quada. Tu mamy korgi. A tu już mamy odpowiedź. Zobaczcie. Widzicie? To też jest Royal Mail. A tu mamy Pointers. Real Fast Food. Corgi. No to mamy dwa korgi. Mamy kolejną mażoretkę Toyotę po jeździe terenowej. Formuła pierwsza. Ktoś jest chętny na taką formułę pierwszą? Dajcie znać w komentarzach. Ale tutaj jest już znacznie lepsza formuła pierwsza, chociaż zupełnie plastikowa. Co jeszcze tutaj mamy? Tutaj mamy jakiś samochodzik. Co to jest? Chevrolet z Hongkongu. No, nie jest najgorszy. I mamy tak, to jest Matchbox chyba, albo inny Hot Wheels, Mattel, nie wiem. Ale to jest z tych bajkowych. Wygląda troszeczkę jak dromader na pływakach. No i mamy tutaj jeszcze jeden samolocik. To mamy pierwszy woreczek z głowy. A teraz Wam pokażę drugi. Drugi będzie zdecydowanie bardziej interesujący. Zobaczcie. Cały wypełniony samochodzikami. One oczywiście też tutaj będą różnej klasy, ale już Wam powiem, że jest coś ciekawego. Kolejne, co nie widziałem, a teraz widzę. Zaraz się do tego dogrzebiemy. Oczywiście jest mnóstwo tandety chińskiej, jak na przykład te samochodziki. O tutaj, ale zobaczcie. Widzicie? Korwetka podniesiona, metal, metal. Tutaj mamy 20. rocznica. Na dwudziestolecie Hot Wheels. Ale piękny traf. W takim woreczku. Ale to nie jest wszystko. Lecimy dalej. Tutaj mamy... O, tutaj też nie jest źle. Mamy Matchboxa i mamy tutaj Forda GT z 2005 roku. Mamy tutaj... <laughs> Nie wiem, co to ma być. BMW jakieś stare? Chińczyk, ale już mi się podoba. To jest dosyć dziwny, ale mi się podoba. Zobaczcie. Hot Wheels.
I Chevrolecik. No to teraz będę miał tutaj zagwozdkę. Co tu jeszcze będzie? Grand FX. Mattel 2002 rok. Tutaj znowu jakiś Chevrolet chiński. O, kolejna formuła pierwsza. Widzicie, cały secik formuły pierwszej skompletuje. Tutaj mamy kolejnego Hot Wheelsa. Może włączę na 3 razy. Solar Reflex. Nawet nie jest w jakimś złym stanie, nie jest mocno poobijany. O, tutaj jest coś też świetnego. I jest to Corgi. <laughs> Zabawny. Hot Wheels. Kolejny stary Upfront. No nie powiem, żeby on nie był zmęczony, ale to jest Porsche 924. To jest Porsche 924, proszę Państwa. Lecimy dalej. Kolejny Corgi. Ten jest uszkodzony. No i tutaj mamy jakiegoś Chińczyka. Porsche. Albo przynajmniej Orsze. I następny. I następny. Aż nie chce mi się wierzyć. Aż mi się nie chce wierzyć. Co dalej? Kolejny stary Hot Wheels. Kosmosik. A to jeszcze nie koniec. Dobra, już widzę, co ja widziałem wcześniej. Tutaj mamy Matchboxa. Jeep Cherokee. Tutaj mamy też Matchboxa. Chevy Pro Stocker. Tutaj jest coś, co jest uszkodzone. Samochodzik od Norewa. Peugeot RCZ. Brakuje mu dachu, a szkoda, bo to jest taki fajny pseudosportowy samochód, który może być nawet napędzany silnikiem diesla. A, mamy Porsche kolejny, 935 Corgi.
No proszę Państwa, przecież to jest worek pełen skarbów. Po prostu inaczej się tego nie da określić. Tutaj mamy jakiegoś chińskiego klona Lamborghini. Nawet tu byczek jakiś jest i niby chyba to tam mają być włoskie barwy. Oczywiście nie ma spoilera z tyłu, ale to już tam nie rusza. Kolejna chińska zabaweczka. To taki prawie RLC. Co tu jeszcze mamy? A, tutaj mamy znowu korgi. I mamy Porsche 911 SC Targa. Ale woreczek ze skarbami. No tutaj będziemy mieć coś dziwnego. Nie bardzo wiem, co to jest. Tył w ogóle nie do zidentyfikowania. O, to jest. Ale sztraf. Zobaczcie, stary samochodzik. Będzie podpisane, kto to robił. Marx. Stary samochodzik. Bez spodu one są. Takie prościutkie, tylko metalowa karoseria i kółka. No coraz szczęśliwszy jestem. Tutaj mamy... To wygląda jak jakiś Hogwell, te takie ma podobne troszeczkę znaczki, ale nie wiem dokładnie, co to jest. New Ray, o dobrze, New Ray. Coś takiego i lecimy dalej. Zobaczcie, kolejny stary Hot Wheels. Widzicie to? I na koniec, nie, nie, przepraszam, nie będzie na koniec. No nie, no nie. Oj, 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 oj. Stary Matchbox. No tutaj i Tarzan będzie prawdopodobnie troszeczkę zazdrosny. 1985 rok. Świetny, ale zostaje nam ostatni. Adamie, zobacz.
Może i one są zmęczone, może one są poobijane. Ale w tej cenie to ja bym codziennie mógł sporo takich woreczków kupować i byłbym bardzo szczęśliwy. No dobrze, to tyle w tym niezaplanowanym filmiku. Napiszcie mi, co myślicie o takim trafie. No ja jestem po prostu w niebo wzięty. Dziękuję za uwagę. Życzę Wam, żeby się jeszcze lepsze, fajniejsze Wam okazje trafiały. I do zobaczenia niedługo. Cześć!